Siema, z tej strony scyxon. I dzisiaj gramy kolejny odcinek z tej gierki. I mamy tą głupią grę. Ale oby nasi gracze czy teammateci zrozumieli, o co w tym chodzi. Będzie nam bardzo miło. No i widzowie, a czekajcie, bo za głośno, nic nie słyszę. Na odcinku też mnie nie słychać już na pewno, znaczy teraz nie słychać. No i ten, no. I sobie włączyłem boosta razy 2 x, bo przecież jakby inaczej, przecież widzowie już to można tak powiedzieć, nie wiem, czy to jest event, czy to już zostanie do końca życia tej gry, czy co to jest. Trzeba pozbierać level. I właśnie jest ciężko wykręcać. Dobra, widzowie, gdzie ja? Aha. Widzowie, to będzie przegrana niestety chyba arena. Czemu akurat ja włączam razy 2 boost, kiedy przegrywamy? Jakby się dało jeszcze wyłączyć, to by było super. W sumie ja mogę to kupywać potem, a nie teraz. No trochę głupio zrobiłem. Ja. Widzowie, właśnie się zabiłem. Właśnie samemu im dałem to coś. Świetnie. Świetnie. Pressing to unlock. No czemu się nie da? Ja bym chciał już ten 70. Jedź. Bo mnie najbardziej zaskakuje, że tu są dwie bazy. To jest bardzo ciekawe. <clears throat> Pod tym kątem. O mój Boże. Co tu się dzieje? Odblok, pokój, zaatakujemy. Dobra, typ ma mało HP, bo ucieka. Opuszczone auto. Kin, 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 kin. Dobra, kolejne. Jest, jakby byłem w czerwonych, to by było fajnie.
Dobra, widzowie, jestem. No ale widzowie, to będzie przegrana arena, już to wiadomo chyba. Znowu wydałem robuxy. Przynajmniej na kolejnej arenie będę kupywał musiał jeszcze raz. O, żyjemy. Ile? No chyba coś cię pogięło! Biorę bombowiec. Mnie nawet nie denerwujcie już. No i nara. Jednego mniej. Wykręcaj. Wiem, widzowie, dymi mi się. Zaraz na pewno mnie jakiś czołg palnie. Jak znając moje... No świetnie. Może przynajmniej zrobiłem... Tak, zrobiłem prawie najwięcej killi. Dobra, GG zabity. Co? Jak ja byłem schowany! No i dlaczego oni tego nie zbierają? No, widzowie, ja też na początku nie wiedziałem, o co chodzi. Każdy nie rozumiał, o co chodzi. Świetnie. No ale to już będzie przegrana, ewidentnie. No! Ja. To denerwuje. No świetnie. Ciekawe, czy przynajmniej do 40 se teraz dobiję.
Super. Nawet nie do 40, bo po co? I co teraz? Spawn at pass. Presting. Jest Team Death. Jest i to jest 10 minut. Jest. Widzowie, to jest nasza szansa teraz na Team Death. To jest... Ja typ se jeździ Teslą, bo przecież jakby mogło być inaczej. W sumie sobie na AWP dawno nie strzelam AWP. Trochę ich poheduję. Te Tesla musi mieć dużo HP. Jak ja ją 200 ma. Double kill. Naprawdę? To ja nie miałem sens! Jak ty to... A nie, bo typ z minigana, no dobra. Bo jak jest na miniganie, to wtedy i ta osoba, która mnie zabiła, ona miała 19 level, ale za to, że mnie zabiła na miniganie, to ona się nie zalicza do tego, no trochę scam. He, he, he. Nie. Nie trafiłem rakietą. Co? Granat! Ale to już jest scam. To jest scam! Pif paf! Nie zrobiłem pif pafa. Dobra. Nara. Nie potrzebujemy cię w naszym składzie. Dobra, widzowie, teraz będę sobie brał AWP.
Tam jest na budynku. Ale przynajmniej w Team Death to oni rozumieją, o co chodzi. Ojej. Nara. Jak spadł na tym spadochronie. Idziemy. To nie słuchawki mi spadają. Nie! A to nasz mi strzela, dobra. A to walić. Czekaj! No. Zatrzymał się, dobra, jestem. Takuj! Dobra, rozwalony. Wynosimy się? Czemu tak szybko? Masz jeszcze 1000 HP. Dobra, nie, teraz to się wynosimy, na serio. Teraz to bez żartów. On też już deda tym autem. Dobrze, że to nasz bombowiec, a nie ich. Zrobię sobie questa. Ale najważniejsza jest obrona naszych tej teammateów. Typ ma bombowłuk. A ja miałem z AWP-ą. A to jak biorę AWP, to trzeba wziąć helikopter. Ej, ale widzowie, na początku przegrywaliśmy, ale teraz wygrywamy to. Za to, widzowie... O, jest nowa helka. Widzowie, za to jak wygramy, to zostawiacie suba, łapki, dzwoneczek i wbijamy 50 subów. I na 50 subów... Na 50 subów... Możecie napisać co na 50 subów. Bo nie wiem. Typie, nawet mnie nie denerwuj. Nie!
Nie. Bomba łuk! O Boże, typ mnie zabił. Widzowie, tak nie powinno być. To ja go powinienem zabić. A nie, typ mnie zabija. A my mamy przewagę nad graczy. Boże święty, morderca. No leć! Mhm. Uratowałem mój cały skład przed upadkiem. Ja nie wiem, dlaczego mam myszkę widoczną. Ten typ morderca chyba, czy co? Skacze? No ile one jak to będzie miało 400, no tak jak myślałem. Gdzie? No wiedziałem, że gdzieś jest snajper, wiedziałem! Wiedziałem to! Przeczuwałem to! W krwi to miałem, że tam jest snajper. Teraz trzeba odlecieć i nowe miejsce znowu wyszukać. Widzowie, robimy coś... Nie, bo tego trzeba zacząć. Nie mogę swojej drużyny poświęcić. Ląduj, ląduj, ląduj. Typ chyba nawet nie wie, że ja go celuję. Wychyl się, wychyl się. Aj. Ale wieżę dostała. Nie dostał. Widzowie, dlaczego on nie dostał?
Dobra, zobaczmy na dole, co się dzieje. Dobra. Na dole parę jest ich, ale snajperzy są gorsi. Bo nawet nie wiesz, gdzie oni są. No i GG. Karma wraca, Byniu. Jakby to nie był nasz, to ja bym chyba skisnął. No tak to się kończy, jak się źle ląduje. A ty się uczyłem lądować, jedną śmierć mnie to kosztowało. Co? Czemu ich nagle było dwóch? Widzieliście to? O, 40. Co? Nie no. A no to na kili to nie byłem najlepszy. 5 razy zginąłem. Widzowie, my już będziemy kończyć ten odcineczek, to zostawiajcie suba, łapkę i dzwoneczek. Ja sobie trochę jeszcze pogram, pozarabiam tego levelu, bo mam już 40, no jeszcze 30. No trochę brakuje, to zostawiajcie suba, łapkę i dzwoneczek i możecie pisać co na 50 subów, a żeby to się stało, no to musicie zasubskrybować kanał. To pa!